Odpalało się tylko A T D. On się nigdy nie odpalił. Teraz się dopiero faktycznie odpalił. Pierwszy raz tutaj chyba, nie?
Mhm.
I odpaliły się oba. Te, tego w życiu nie widziałem, żeby on się odpalił też.
Mm.
Co innego jak tu, jak tupnę, no to okej, to na niego wpływam, ale
I nawet, y, ale nawet K dwa miała taki lekki skok na ten, na to drugie zielone. Potwierdzasz? Dobrze, czy mamy sobie iść? Jeżeli mamy sobie iść, odpowiedz na tym REM-podzie. Obok mnie. Na tym urządzeniu.
Siostrzenica.
Odsuń się od tamtego urządzenia. Nie, to jest dziwne.
to jest creepy już.
Do tego przysuń się. Co na niego świecę. Nie tamten. Ten. Ale niemożliwe, żeby on łapał na, na internet, no nie? Nie ma takiej opcji.
Nie, nie, to na internet nie zadziała. To tylko jest jakby zbliżeniowe.
Albo dotknij którejś piłki. Może się przesuń trochę. Za blisko są. Tutaj jakiś kurwa myszy nie ma. Tym.
No może być. Generalnie jak jest jedna mysz, to jest więcej niż jedna.
Mm. Ale zabawne. Mhm. Piłeczka tutaj. Świecę na nie. Dotknij piłeczki i sobie idziemy. I nastała cisza.
Co?
I nastała cisza. Ale był konkret. Dwa czy trzy razy nie przeszkadzać.